Jeśli stałeś się szczęśliwym posiadaczem Monk Sandals, to ważną kwestią jest odpowiednie założenie sandałów oraz wyregulowanie pasków. Pokrótce chciałbym przedstawić, jak prawidłowo to zrobić. Jak wiesz, w naszej ofercie mamy dwa dostępne modele. Wersję do chodzenia o nazwie Manaslu oraz wersję biegową o nazwie Monte Silentii. Wersja biegowa, czyli model Monte Silentii, charakteryzuje układ japonkowy, czyli sznureczki między palcami oraz pasek główny, który przebiega przez słupki boczne i przechodzi przez klamerkę zaciskową. Zacznijmy od tego, jak prawidłowo założyć sandały, czyli najpierw należy wsadzić stopę, sznureczek mieć między dużym a drugim palcem, następnie pasek główny pomiędzy słupkami bocznymi należy zaciągnąć zapiętą. Następnie należy odpowiednio ustawić stopę, tak aby odległość z przodu i z tyłu była taka sama. Następnie należy prawidłowo zaciągnąć sandały, czyli my sugerujemy, aby klamerka zaciskowa znajdowała się na środku stopy. Wtedy tworzy się tutaj odpowiedni kąt, przez co jest zarówno dobre trzymanie stopy, jak i sznureczek nie wywiera żadnego dyskomfortu uciskającego zarówno duży, jak i drugi palec. Czyli żeby zaciągnąć prawidłowo pasek, należy klamerkę skierować w kierunku zaciągania, czyli przesunąć pasek znajdujący się blisko stopy i następnie tą końcówkę, którą mamy luźną, po prostu zaciągnąć. Następnie mamy gumeczkę elastyczną, za którą możemy wsadzić sobie pasek, przez co nie będzie on nam latał. I tak wygląda prawidłowo założony sandał.